Leżało bidactwo.
Kochany!
Ja wiem po prostu.
Rudziulka, Sabcia!
Który leżał?
No chodź, kochany, chodź! Chodź, myszeczko, chodź! Ojej, jej, no co, malutka? No co, ojejku, i Sabcia, i Rudziulka nasza piękna, co? No cześć! Sabcia! Rudzia! Rudzia! No chodź tu do mnie, hej! Rudzia! Hej! Lala! Dawaj, no chodź tu, no chodź tu, serduszko moje. No cześć!
Nie, bo one są spokojne, weź kobieta, tylko one są pod gołym niebem.
Rudzia, co ty tam wywąchałaś? Chodź, Sabunia, chodź. Chodź, Sabcia, ty. No chodź, kochany, chodź. Tu się będziesz położysz?